Witam, witam. Z racji tego, że jestem na urlopie i nie mam dostępu do mojej lodówki, e, postanowiłem, że dzisiaj pójdę do sklepu i kupię kawałek najlepszej kiełbasy, jaką mają. Dawno nie jadłem nic kupnego, więc czas spróbować. No to idziemy do znanego sklepu pod nazwą Świeżyzna. Dzień dobry.
Dzień dobry. Poczekaj tylko za chwilę, najwyżej oddzwonię, dobra? Bo mam trzy osoby. No. I coś jeszcze?
Dziękuję.
trzydzieści sześć pięćdziesiąt trzy.
trzydzieści siedem groszy nie chcę.
No to trzy czterdzieści dla pana. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę.
Poproszę dwanaście frankoterków.
Osiem, dziesięć. I coś jeszcze?
O, łososiowej.
Mhm. Mogę całą skroić? Jest ładna.
Może pani.
Tam nie ma w ogóle piętki, szczerze mówiąc. A to i tak.
Mhm, okej, dobrze, dobrze.
O.
No, a malutko jest, dobra.
No malutko jest. I cieniutko.
Tak, poproszę.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Proszę.
Którą kiełbaskę ma Pani taką najlepszą?
No i gór, ale taka na zimno.
Górna, górna półka. Taka na zimno, no do bułeczki.
No to ja bym wzięła okrasę. Tą.
No to poproszę.
Dla mnie najlepsza.
Mhm.
Jedna?
Jedna.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję pięknie, do widzenia. I co jeszcze?
Skąd ta nazwa się wzięła? Okrasa.
Mm, nie wiem, chyba od firmy teraz, bo to teraz już tak właśnie, nie wiem, albo od okrasy, no.
Albo od okrasy. Dobrze, ile płacę?
dziewięć czterdzieści pięć.
Proszę.
Ale kiełbaska super jest.
I nie wie Pani, co jest w składzie.
Ale przeczytać, yy, ale jest naprawdę, znaczy czytałam kiedyś, tylko...
Czy jest, czy jest dodatkiem wołowiny?
Nie, to na pewno nie.
Nie?
Nie.
Aż, aż ciekaw jestem. Jakby Pani z...
Ale zaraz sprawdzimy.
No mi powiedziała, to super.
O, gdzie ja ją tu dałam?
Powiem panu, co tutaj w sumie jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Y, Mięso wieprzowe, sól, przyprawy, aromaty, jakiś ocet spirytusowy, woda, cukier, yy, kwas cytrusowy, substancje konserwujące E pięćset.
Okej, czyli mamy do, dodatki E.
I tu jest tak, tak, no jest pięćset, ale im wyższy, tym lepszy. I tu jest na sto gram wyrobu zużyto sto dziesięć gram mięsa. No, także yy, no i w sumie jest wszystko, powiem panu.
Mhm. Z tym, że nie wiadomo, nie?
Wszystko.
Jakie mięso, czy to...
Podejrzewam, że mieszane na pewno jakieś.
Mhm.
Nie, no, nigdzie chyba nie ma pan w żadnym składzie, jakie mięso jest wykorzystane.
Ale ciekaw jestem.
Ale proszę spróbować i ewentualnie jak pan nas tu jeszcze odwiedzi, to y, poproszę o y, opinię.
Dziękuję. Opinię. Dobrze.
Opinię, no bo mnie osobiście smakuje naprawdę, jest chudziusieńka i skóra świetnie też schodzi, także no nie każdy y, zje też z tą skórą, nie?
Dziękuję. Mhm. Przez woreczek już ładnie pachnie.
Pachnie rewelacyjnie.
Dziękuję, do widzenia.
Smacznego życzę. Do widzenia. Nie ma. Nie ma skarbenia.
Zaczyna padać. No i mamy kupiony taki kawałeczek, prawie dziesięć złotych. Także jedziemy do domu. Będziemy testować. Jesteśmy w domu. Powiem wam tak, bardzo ładnie, przyzwoicie pachnie. Może wam pokażę blisko, jak ona wygląda. Już widzę, że ona jest drobno mielona. Ale zapach naprawdę zacny. Ciekaw jestem, czy ona jest naturalnie wędzona. No tak jak myślałem. Jest, ależ pachnie, naprawdę pachnie. Widać w przekroju. Są kawałki tłustego, jest sporo mięsa chudego. Ciekaw jestem, z jakiego to mięsa wieprzowego. Czy to jest jeden rodzaj, czy może więcej. Przypraw tu za wiele nie widać. Natomiast widzę, że jest tutaj pieprz. Ale uwędzona? Ładnie. Kroimy i spróbujemy.
O. Jak na kupną kiełbasę, rewelacja. Mam wrażenie, że jest tutaj schab. Schab z karkówką. Plus minus. Coś mi się tak wydaje. Powiem Wam, że jak wrócę z urlopu, ja spróbuję tą kiełbasę smakowo powtórzyć. Zobaczymy, czy ona mi wyjdzie. Kiełbasa bardzo ładnie pachnie, ładnie wygląda, drobno mielona, ale smakuje rewelacyjnie. Powiem Wam, do świeżej, chrupiącej kajzerki super. A jeżeli byście, kochani, byli ciekawi przepisu na tą kiełbasę i czy mi ta kiełbasa wyjdzie, to oczywiście zapraszam Was na mój kanał na YouTube pod nazwą Gotowanie na Spontanie, ale też i zapraszam na grupę, grupę na Facebooku pod nazwą Kuchnia Staropolska Wyroby Mięsne. Także do następnego. No powiem Wam, że kusi, kusi. I naprawdę to jest taka kiełbasa, bym powiedział, do ręki. Mm. No. Co prawda kajzerka nie jest już chrupiąca, ale da się zjeść. Hmm. Ale to jest kiełbasa taką, jaką lubię. Myślę o przyprawach, o składzie. Na pewno dam pieprz, dam czosnek granulowany, sól wiadomo musi być, ale nie ma tu nic więcej. Nie ma majeranku, gorczycy. Jest po prostu dobrze uwędzona. Mm. To jelito, strzewo jest mięciutkie. Mhm. Fajna. Naprawdę fajna kiełbasa. Jestem bardzo mile zaskoczony. Mhm. Mm.
Tak. Muszę koniecznie zdobyć przepis na tą kiełbasę. Także oglądajcie mnie. I do następnego.